Bieszczady24.pl. Zaobserwuj nas, zostaw reakcję i bądź na bieżąco.
Znajdujemy się na dziedzińcu zamkowym, gdzie można oglądać wystawę plenerową. Razem ze mną dyrektor Muzeum Historycznego w Sanoku, Jarosław Serafin. Panie dyrektorze, proszę opowiedzieć krótko o tej wystawie.
Wystawa w zasadzie ma na celu przywołanie najważniejszych postaci, najwybitniejszych muzealników, którzy na przestrzeni ostatnich 90 lat tworzyli to miejsce, budowali w zasadzie od podstaw jako jedną z najstarszych, pierwszych instytucji muzealnych na terenie obecnego województwa podkarpackiego. To też prezentuje sylwetki tak znakomite i wybitne jak Aleksander Rybicki, Adam Fasnacht, Stefan Stefański, a potem całe grono muzealników tworzących już po wojnie coraz to nowe zbiory, a przede wszystkim poszerzających ofertę kulturalną muzeum, które w zasadzie w aktualnym momencie wypełnia rolę jednej z najważniejszych placówek tego typu na terenie województwa podkarpackiego, czy szerzej tej części Polski. Oczywiście wystawa została pomyślana jako wzbogacenie wydarzeń jubileuszowych, bowiem niedawno, kilka dni temu świętowaliśmy uroczyście jubileusz 90-lecia naszego muzeum. Była to okazja nie tylko do przywołania historii tego miejsca, do refleksji takiej retrospektywnej, ale również zastanowienia się, w jakim miejscu jesteśmy i dokąd zmierzamy, jakie plany muzeum snuje na kolejne lata, w jakim kierunku chce rozwijać swoją działalność oraz własne zbiory. I wydaje nam się, że bacząc na tych ostatnich 90 lat, no jesteśmy winni wielką wdzięczność i wielkie uznanie dla twórców tego miejsca, dla ich działalności na przekór wszelkim przeciwnościom losu, trudnościom czasu. Wybudowali muzeum, które kolejni sternicy, tacy jak Stefan Stefański, jak Janina Lewandowska, jak Edward Zając, ale przede wszystkim myślę w ostatnich 30 latach dyrektor Wiesław Banach, no, sformatowali to muzeum jako jednostkę unikatową, jako połączenie muzeum historycznego z czymś, czym jest również w dużej mierze dzisiaj, a zatem Muzeum Sztuki, najważniejszym chyba tego typu obiektem na terenie województwa podkarpackiego. Przypomnę, że muzeum to Galeria Zdzisława Beksińskiego, to najcenniejsza kolekcja sztuki ikonowej, to również malarstwo z szeroko pojętego nurtu koloryzmu, ale również kręgu twórców szkoły paryskiej.
To również pięknie rozwijająca się zbrojownia i wiele innych ciekawych kolekcji, które przyciągają rokrocznie około już teraz prawie 70 tysięcy turystów. Dlatego spojrzenie na te plansze to również sposobność do takiej właśnie refleksji, jak muzeum powstawało, jak rozwijało się, jaką ścieżkę przechodziło na przestrzeni kolejnych lat i kolejnych epok, a zatem również możliwość do zrozumienia, jak wielki wkład pracy wykonali muzealnicy w tym epokowym już, można powiedzieć, okresie.
Mhm. Panie dyrektorze, a do kiedy można będzie oglądać tutaj tą wystawę plenerową na dziedzińcu zamkowym?
Wystawa plenerowa będzie prezentowana jeszcze w styczniu przyszłego roku, także przez najbliższe ponad 2 miesiące można sobie, spacerując tutaj, poczytać o historii muzeum, obejrzeć unikatowe fotografie z naszego archiwum, często nigdy nie prezentowane wcześniej publicznie. Serdecznie zapraszamy.
Bieszczady24.pl. Zaobserwuj nas, zostaw reakcję i bądź na bieżąco.